Biuro Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy we współpracy z Komendą Miejską Państwowej Straży Pożarnej Miasta Stołecznego Warszawy przedstawia film z cyklu Bezpieczna ewakuacja. Drogi ewakuacyjne. Ogień to groźny, niebezpieczny żywioł. W Warszawie wybucha rocznie ponad cztery tysiące pożarów. Około jedna trzecia z nich ma miejsce w naszych domach.
W budynku pali się! Proszę szybko wychodzić, ewakuujemy się!
Pamiętaj, drogi ewakuacyjne muszą być zawsze drożne. Nie należy ich zastawiać żadnymi przedmiotami, w szczególności palnymi. Jeżeli mieszkasz w budynku, gdzie zdecydowano się na odgrodzenie części korytarza, pamiętaj, że muszą to być drzwi lub krata dająca możliwość swobodnego otwarcia od wewnątrz. Podczas ewakuacji nigdy nie korzystaj z windy. Po opuszczeniu budynku pozostań w pobliżu. Ratownicy mogą potrzebować od ciebie dodatkowych informacji, czy wszyscy domownicy bezpiecznie się ewakuowali.
Czy są tu lokatorzy z mieszkania numer szesnaście?
Tak, jesteśmy z lokalu numer szesnaście. Ja, moja żona i dwie córki udało nam się ewakuować. Tak więc wszyscy jesteśmy tutaj, wszystko okej.
Mam tu lokatorów z mieszkania numer szesnaście. Wszyscy się ewakuowali. Zrozumiałem, dzięki.
Postaraj się zachować zimną krew i zdrowy rozsądek. Twoje działania mogą zdecydowanie przyspieszyć nadejście pomocy. Pamiętaj, że od tego zależy bezpieczeństwo twoje, twoich bliskich i wszystkich mieszkańców. Unikaj ognia jak ognia.